Potrzebny był ciągnik w granicach mocy stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu koni. Pod uwagę braliśmy też inne marki wiodące.
Witajcie, Claas kojarzy się w dużej mierze z kombajnami, ale w tym odcinku udajemy się niedaleko Ełku, gdzie porozmawiamy z gospodarzem Karolem. Bohaterem odcinka będzie ciągnik rolniczy Claas Arion sześćset dwadzieścia. W momencie wizyty gospodarz usługowo obsiewa kukurydzę. Zapytamy o spalanie, komfort w kabinie oraz zawieszenie i w sumie jeszcze o kilka rzeczy dodatkowo podpytamy. No to zaczynamy odcinek Maszyna rolnicza Claas Arion sześćset dwadzieścia.
sto pięćdziesiąt koni mocy nominalnej i sto pięćdziesiąt osiem maksymalnej. Z silnikiem John Deere'a sześciocylindrowym, to jest dosyć taka bogata wersja na automatycznej skrzynię, skrzyni biegów e, C-Matic, wersja z e, komputerem pokładowym z Cebisem. Szerokie kapcie marki Michelin, pneumatyczne siedzenie, miękka ośka, wielowahaczowa, co ważne, e, bo to, bo to niewielu producentów ma. Dodatkowy pakiet oświetlenia, z całego wyposażenia tak trudno, trudno sobie policzyć. Na pewno duży plus tego ciągnika to jest kabina. Kabina jest bardzo, bardzo fajna, ergonomiczna, duża, przestronna, z pakietem, z pakietem klimatronika, bardzo dużo schowków, co akurat w moim profilu działalności i gospodarstwa, i, i firmy handlowej, i, i firmy usługowej bardzo, bardzo się przydaje.
Zacznijmy od ekonomiki pracy. Na początek pod lupę bierzemy silnik i wprost pytamy gospodarza o eksploatację.
Przekonała mnie automatyczna skrzynia biegów. Użytkownicy, którzy, którzy ją użytkują, bardzo, bardzo pozytywnie się wypowiadali na jej temat i spalanie. Braliśmy pod uwagę też, też ciągniki z koncernu S D F, a ze względu na spalanie. Tutaj za spalanie mnie zaskoczyło na plus, bo, bo mimo wszystko, mimo wszystko jest niższe niż, nawet niż planowałem. Dzisiaj mamy do obsiania czternaście hektarów kukurydzy. Teren jest taki średnio pofałdowany. W zasadzie to jest mało pofałdowany jak na nasze warunki mazurskie, ale jest dosyć, dosyć grząsko, ziemia uprawiana jakiś tydzień temu, prawdopodobnie jakaś piąta klasa, dosyć, dosyć sporo piachu, dosyć sporo żwiru. W tej chwili siejemy z prędkością dziesięć i pół na godzinę. System CEBIS, komputer cały pokładowy, jest dosyć mocno rozbudowany. Możemy sobie porównać, mamy w tej chwili otwarte zlecenie, pokazanie, pokazane mamy dokładnie. Obsiane areo w tej chwili to jest cztery przecinek osiemdziesiąt hektara, średnia wydajność trzy i dwa hektara na godzinę, bo tutaj jeszcze wspomnę, że siejemy z prędkością średnią około dziesięć kilometrów na godzinę, głównie z tego względu, że siewnik jest wyposażony w szybki wysiew do dwunastu kilometrów na, na godzinę. Spalanie średnie to jest pięć litrów na godzinę. Kupując ciągnik, liczyłem się z tym, że spalanie może być do siedmiu do ośmiu litrów na, na hektar.
Tu mnie dosyć pozytywnie ciągnik zaskoczył, bo spalamy tylko pięć litrów. Jeśli przeliczymy to na kwotę netto, to jest zaledwie, zaledwie dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia kilka złotych na hektar, co targując się i pozyskując klientów, no możemy, możemy tutaj powalczyć z ceną, no bo możemy zejść, mając, mając niż, nie, niższe koszty. Jeśli chodzi o ten, o ten silnik, no zaskoczył nas bardzo, bardzo mocno. Myślę, że głównie to jest zasługa skrzyni biegów. Tutaj ta skrzynia biegów akurat to jest produkt oryginalny, model z tego co pamiętam F O dwieście, produkt oryginalny Claasa, nad którą Claas pracował kilka, bodajże nawet kilkanaście lat, ale skrzynia jest bardzo fajna. Główna zaleta tej skrzyni, pracując w tej chwili z siewnikiem, siewnikiem do kukurydzy, gdzie jest wymagane stałe ciśnienie na ukł-, na układzie podciśnienia, ustalamy sobie jednym tempomatem obroty silnika i w tej chwili, tak jak tutaj widać, silnik pracuje cały czas na tych samych obrotach. Silnik w tej chwili ma tysiąc czterysta czterdzieści obrotów. Drugim tempomatem ustalamy z kolei sobie prędkość. Programujemy prędkość zadaną i w czasie jazdy, tak jak tutaj mamy teren, gdzie są górki, gdzie dołki, gdzie jest sporo piachu, ciągnik często łapie duży poślizg, się, się grzebie. Skrzynia bardzo świetnie sama dopasowuje się do jazdy. Utrzymuje tą stałą prędkość, wiadomo, pod górkę czy przy, na, na piasku ta prędkość troszkę spada, ale mamy cały czas utrzymane stałe ciśnienie. Przy siewnikach do kukurydzy bardzo istotne jest, yy, zwłaszcza w tym siewniku, gdzie w tej chwili wysiewamy czterysta kilogramów yy, nawozu na hektar yy, i tu mamy pneumatyczne podawanie nawozu na wszystkich sekcjach. Z kolei stałe ciśnienie yy, pozwala utrzymać yy, stały wysiew. No i to, co się często, często zdarza w siewnikach kukurydzianych, zapychanie się, zapychanie się zwłaszcza skrajnych sekcji. Tu komputer jest dosyć rozbudowany. Dla mnie to już była jednostka znana, bo tam Cebis, jako nazwa własna komputera Claasa, jest mi znana z kombajnu Claas Tucano i każdy, każdy kto, kto pracował na kombajnach Claasa, na pewno bardzo, bardzo szybko, szybko się do nich przyzwyczai. Pokazuje w zasadzie wszystko. Ten ciągnik ma, ma dosyć rozbudowaną też całą hydraulikę. Tu są cztery pary elektrozaworów, dodatkowe wyjścia wolnego spływu, pompa, pompy są typu load sensing, wyjścia wolnego spływu Power Beyond, z tego co pamiętam chyba w dwóch rozmiarach. Sam komputer pokazuje dużo danych, jest dosyć rozbudowany, można ustawiać sobie przepływy, czasy przepływów, ciśnienia, wydajności poszczególnych, poszczególnych wyjść hydraulicznych. Do tej pory w zasadzie na razie pracowaliśmy z jedną maszyną, no ale z, te, z tego co rozmawiałem też z innymi użytkownikami, no to, to sam komputer ma dosyć duże możliwości.
W opinii gospodarza Karola lepiej mu się jeździ ciągnikiem Claas Arion sześćset dwadzieścia niż własnym samochodem osobowym wiodącej marki. Posłuchajcie.
Jeśli chodzi o zawieszenie, ma bardzo fajną zaletę, zwłaszcza jeśli jeździ się dużo po takich drogach Na po wsiach, gdzieś tam, gdzieś tam poboczami, gdzie dzisiaj kiepskim asfaltem albo, albo żwirówkami, gdzie jest charakterystyczna tarka. Ciągnik bardzo fajnie się sprawdza, zwłaszcza na tych z tym zawieszeniem i na oponach Michelina. No dosyć bardziej komfortowo, można powiedzieć, dużo bardziej komfortowo się jeździ tym ciągnikiem niż, niż samochodem, a, a w tej chwili mam samochód swój prywatny, wiodącej marki, najpopularniejsze w Polsce. Przednie zawieszenie jest, cała oś jest amortyzowana, z tym, że na rynku występuje, występują różne rozwiązania amortyzacji przedniej osi. Tu jest, można powiedzieć, najbardziej komfortowe, chociaż niektórzy mówią, że no im, im coś jest bardziej skomplikowane i komfortowe, tym wymaga większej opieki. Tu ze względu na zastosowane zawieszenie wielowahaczowe, tych punktów smarnych jest dosyć dużo. Claas wprowadził w tej chwili świetne rozwiązanie, jeśli chodzi o, o smarowanie, ponieważ można zastosować centralne smarowanie przedniej osi. Jego co prawda nie można było zamówić tutaj w zamówieniu razem z ciągnikiem, ale, ale w najbliższym czasie zostanie zamówione tutaj w, jako element dodatkowy i zamontujemy. Tak dla świętego spokoju, jeśli się czasem coś zapomni, bo jeśli te, te, te przednie zawieszenie, jeśli ktoś zaniedba, no to, to się zdarzy, że po kilku tysiącach motogodzin ono wymaga regeneracji. Fotel jest pełnowymiarowy, jest, ponieważ jest duża kabina, to też jest, został umiejscowiony fotel, na którym siedzisz, bardzo wygodny. Fotel kierowcy jest co prawda standardowy, chociaż jeszcze przy zamawianiu można wybrać dwie bogatsze wersje za dopłatą, chociaż dla mnie ten fotel po, przesi- po, po przesiadce z innych ciągników jest, jest naprawdę bardzo komfortowy. Ma wiele regulacji, ma obracanie, obracanie fotela w różne pozycje. Naturalnie jest pneumatycznie regulowany i amortyzowany, no ale można ustawiać posuw do przodu, do przodu, do tyłu, do góry, regulacja natarcia kąta, kąta oparcia. Samo siedzisko można też regulować. Jeśli chodzi o komfort tego ciągnika, to w porównaniu, jak testowaliśmy też inne maszyny przed zakupem, co prawda mieliśmy, mieliśmy troszkę inną maszynę, słabiej wyposażoną na testach, no ale po, tutaj po, po skonfigurowaniu i po zakupie, no, z tej, z tej konfiguracji jestem bardzo zadowolony. Tym bardziej, że no, po ostatnie dwa tygodnie praktycznie się, się w ciągniku spędza jakieś dwanaście, dwanaście do, do szesnastu godzin. Ciągnik na razie przyjechał niecałe dwa tygodnie temu do nas razem z siewnikiem. Na razie pracuje, pracuje z siewnikiem, za chwilę skończy, skończy się, skończy się sianie kukurydzy w tym tygodniu, więc pójdzie do, do pracy typowo rolniczych, prasa, prace transportowe, potem też, też głównie praca, praca w uprawie, pług, agregat uprawowo-siewny. Jesienią będzie pracował też w transporcie z gniotownikiem, z gniotownikiem ziarna.
Plan przyszłościowo, przysz-, przyszłościowo na pewno będziemy chcieli, yy, będziemy chcieli dokupić troszkę maszyn, tak żeby go bardziej wykorzystać yy, z pomocą funduszy unijnych. Także na razie już mam zrobione sto czterdzieści godzin w dwa tygodnie, wykorzystywany jest, jest myślę maksymalnie.
Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to oznacza tylko jedno. Wciągnął Ciebie ten odcinek. Mając na uwadze, że rozmawialiśmy z gospodarzem Karolem, który kupił ciągnik Claas Arion sześćset dwadzieścia jakieś dwa tygodnie wcześniej przed momentem, gdy nagrywaliśmy ten odcinek, umówiliśmy się, że wrócimy do Ełku i porozmawiamy o tym ciągniku po żniwach.